Siemanko drodzy widzowie, witam was serdecznie z konferencji prasowej przed kolejną galą Wotore, a jest ze mną jeden z autorów tego zamieszania, Maciej Browarski. Siemanko.
Witam serdecznie, siema.
Co tam się będzie działo ciekawego, bo dużo się będzie działo ciekawego.
No co, no będzie krwawy spektakl, przedstawienie godne Teatru Szekspirowskiego. E, czekamy na to wydarzenie, także nie umiemy się doczekać dwudziestego dziewiątego.
No są już mocne nazwiska, jest Marcin Wrzosek, jest Waso Bakocević, jest no kurde walka, na którą wszyscy czekają, chyba rewanżowa między Batrą a Królikiem. No udało się dopiąć naprawdę srogą kartę.
E, udało się, tak naprawdę gdzieś tam te pojedynki troszeczkę wisiały w powietrzu już na wcześniejszej gali, ale udało się dopiąć e, na tej piątce, więc czekamy na te wszystkie gdzieś tam zestawienia. Te dwa są mocne, ale cała reszta karty, jak gdzieś tam sam e, też wiesz, jest bardzo, bardzo solidna.
No mamy fajny finał też z poprzedniego Wotore. Kto jest twoim faworytem?
Wiesz co, tak naprawdę nie mam pojęcia. E, Dominik był takim trochę też czarnym koniem, wskoczył e, dosyć późno, myślę, że na dwa dni przed końcem i przeleciał jak burza do finału. Natomiast e, Jakub Ozga też wcale nie był jak gdyby od samego początku w tej ósemce zestawiony. Więc no tak naprawdę nie mam pojęcia, myślę, że to będzie taka mocna, charakterna bójka.
Co się zmieniło? Oprócz lokalizacji. O lokalizacji za chwilę. Jeśli chodzi, zmieniły się jakieś zasady z ostatniej gali, czy już macie optymalne?
Nie, już raczej to jest wszystko sztywne tak naprawdę i e, te zasady, które zrobiliśmy, plus arena, którą gdzieś tam zmieniliśmy, dały efekt końcowy taki, jakiego oczekiwaliśmy od samego początku.
Czyli to już wszystko zostało dotarte na ostatniej gali i tak zostanie.
Tak jest, teraz gdzieś tam e, tylko czekać na dobre pojedynki i gdzieś tam one mają być wisienką na torcie na tym wszystkim.
To teraz o lokalizacji, bo mm, może sam naszym widzom ją przedstawisz, bo pewnie wiesz troszeczkę więcej niuansów niż ja.
No cóż, to Teatr Szekspirowski w Gdańsku, e, miejscówka bardzo zacna. Myślę, że e, Wotore zasługuje na tą miejscówkę, a z drugiej strony Teatr Szekspirowski jest też e, wart i godny e, takiego przedstawienia, jakim jest tak naprawdę Wotore, bo jak dobrze wiesz, Wotore nie jest to tylko sama bójka i same walki, jest to też cała otoczka, która jest wokół tego wszystkiego. I ta szekspirowski jego wygląd od środka, jego anturaż, który będzie po trosze, myślę, imitował rzymskie Koloseum, będzie, myślę, dawało świetne wrażenia.
Publika, jak wygląda z publiką? Ile mamy miejsc?
Miejsc mamy chyba około czterystu, bo tak naprawdę wyeliminowaliśmy miejsce, w którym mogłoby się znajdować najwięcej ludzi, czyli na poziomie zero, w stronę oczywiście sceny by patrzyli. My na miejscu, gdzie były, byłaby publiczność, wstawiamy arenę, żeby nasi właśnie gladiatorzy byli w samym centrum.
Czyli co, tak naprawdę oprócz tych czterystu miejscówek, to jedyna opcja to jest pay-per-view, zobaczyć wasze wydarzenie.
Dokładnie jedyną opcją, jeżeli nie jesteśmy na miejscu i nie ma możliwości zakupu albo e, jakaś inna opcja, to jedyną znajduje się w tym momencie zakup P P V.
Jaka to będzie cena?
Z tego co pamiętam, nie chciałbym teraz wprowadzić kogokolwiek w błąd, to będzie około dwudziestu pięciu złotych. Przy czym e, wprowadzamy też pakiet premium i pakiet premium będzie około trzydziestu złotych.
Jakie spodziewasz się oglądalności? Jakie spodziewasz się sprzedaży pay-per-view?
Co, spodziewam się oglądalności rekordowej, bo tak naprawdę miejsce, ludzie, którzy to tworzą i e, tak naprawdę zawodnicy będą, myślę, dawali, dawały niepowtarzalne gdzieś tam wrażenia, więc tak naprawdę spodziewam się rekordu sprzedażowego, ale tak naprawdę o, oczywiście, że o to w tym chodzi wszystkim, bo im większa jak gdyby sprzedaż, tym my też jesteśmy w stanie za każdym razem wchodzić na coraz wyższy poziom, a tak naprawdę widać to yy, z gali na galę, że jesteśmy coraz wyżej, chcemy się piąć, gdzieś tam niebo nie jest limitem.
Do tej pory byliście na Śląsku głównie. Teraz nagle wyskok na wybrzeże. To chcecie pokazać kozakom z wybrzeża, jak się bawią kozaki ze Śląska?
Rozpoczynamy ekspansję tak naprawdę. Yy, nie, wiesz co, no, mm, nie chcemy się odcinać absolutnie od naszej śląskości, bo każdy z nas jest Ślązakiem. Natomiast yy, wynikła taka możliwość yy, zrobienia gali w Gdańsku, gdzie Jasiek ma jakieś tam możliwości, ma biznesy oczywiście. Yy, I to też gdzieś tam było powodem tego, żeby tą galę przenieść, nawet nie przenieść, a po prostu zorganizować ją w tym miejscu. Każdy gdzieś tam wspólnym głosem chętnie bardzo na to przystał i robimy galę w Gdańsku.
Jakieś wyzwania logistyczne pojawiły się w związku z tym, z którymi sobie wcześniej nie zdawaliście sprawy na przykład?
Wiesz co, zdawaliśmy sobie z nimi, z nich sprawę, po prostu to są transport całego tego żelastwa i tego wszystkiego. Natomiast jesteśmy skłonni się to po prostu wziąć na plecy i, i działać, jak gdyby się z tym borykać.
I zanieść do Gdańska.
Nie, jak gdyby w przenośni, po prostu borykać się z tym, z takimi problemami.
Bo tak jak mówię, no ja się nie umiem doczekać tego, co będzie, będzie tam w środku. Chciałbym, chcę już zobaczyć efekt końcowy tego wszystkiego.
Jakie plany na później? No bo mamy teraz e, galę, co dalej w roku dwa tysiące dwudziestym dwudziestym drugim?
Wiesz co, na pewno będziemy chcieli zrobić jeszcze na pewno jedną, jak nie tak naprawdę dwie gale. E, gdzieś tam w rozmowach wcześniejszych mówiliśmy sobie, że chcielibyśmy kwartalnie robić te gale. Zobaczymy, jak to wyjdzie, bo żeby też yy, nie było przesytu Wotore. Chcemy, żeby to było, myślę, że jeszcze na pewno raz w tym roku zrobimy galę.
Marcin Wrzosek, yy, mamy Królika, mamy Batrę, mamy Waso. Czy oni mają kontrakty tylko na to jedno starcie, czy zakotwiczyli Wotore na dłużej? Jak to wygląda?
Wiesz co, tak naprawdę chcemy podpisywać z zawodnikami z tego, co wydaje mi się, bo jak gdyby ja też nie tworzyłem kontraktów, ale chcemy, żeby zawodnicy byli związani na około trzech walk mm, i dawać im też możliwość rozwoju i walk gdzieś tam w perspektywie o pas. Także, także na pewno chcielibyśmy, żeby to była dłuższa perspektywa walk.
No co, drodzy widzowie, także pozostaje mi, was jedynie zaprosić na galę Wotore. To Maciej Browarski powiedział, że to na pewno będzie srogie wydarzenie, więc musicie przytrzymać go za słowo, obejrzeć, ocenić.
Tak jest.
Dziękuję Ci bardzo za rozmowę.
Dziękuję bardzo, zapraszam serdecznie.
Do zobaczenia.